No dobrze, więc zaczynamy. Będziemy rozpakowywać paczuchę z Media Expert. Co my tu mamy? Jak widać, no tu jest taki fajny napis. Sprawdź opakowanie w obecności przewoźnika. No, faktycznie by się przydało, bo tu mamy dziurę znowu. Tylko kwestia, że ta paczka była nadana w ten sposób, że odebrana przeze mnie była w paczkomacie. To ciężko byłoby mi to tego przewoźnika zawezwać, żeby sobie to sprawdzić. Rozpakowujemy. Paczucha jest taka trochę większa z tego tytułu, że mamy tutaj myszkę, przynajmniej powinna być myszkę, klawiaturę, no i jeszcze powinna być podkładka. Jak to wygląda wszystko, zaraz zerkniemy. Zobaczymy, czy ta dziura, co tu jest zrobiona, da się nam we znaki. Ulala, ale papieru tutaj mamy. No, całkiem sporo papieru. No, ale dziura jest z tamtej strony. <clears throat> Chociaż nie, tutaj. Tu jest dziura, czyli wygląda wszystko ok. Myszeczka mało popularna, przynajmniej na YouTube. To jest bot RGB. Ach, nie wiem, czy to będzie do mnie pasowało, no ale spróbujmy. To jest marka Krux. <clears throat> Dobrze, sprawdźmy dalej, co my tu mamy. Mamy naszą klawiaturkę. No, od tego się wszystko zaczęło. Chciałem sobie zamówić klawiaturę z mechanicznymi switchami. No i zobaczymy. O, jeszcze jest wilgotna, bo niedawno przyszła z dworu. Na dworzu jest niska temperatura. No i tu mamy tą podkładeczkę. Podkładeczka pod myszkę, ale ona jest taka duża, że będzie <clears throat> pewnie na większość biurka mi tutaj leżeć, na większości biurka. No i to wszystko. Czyli tak, to sobie odkładamy na później. Odkładamy sobie na później i zobaczymy co później, co to jest ten Krux Space XXL. <clears throat> Mousepad. Tak, tu piszę, że to jest odporne na wodę, powierzchnia, no i oczywiście nie ślizgająca się. No, zobaczymy, jak myszka działa. Klawiaturkę też odkładamy na później.
A zabieramy się za myszkę. Dlaczego wybrałem tą myszkę? No, z tego tytułu, że ma ona mieć dość wysoką rozdzielczość, czy to, tudzież czułość rzędu 12800 dpi. Nie wiem, czy będzie różnica co do mojej bieżącej myszki. O, ostrość gdzieś poszła, tak? Ostrość gdzieś poszła. Teraz jest, wróciła ostrość. <coughs> Nie wiem, czy będzie różnica w precyzji co do mojej obecnej myszki. To jest myszka Logitecha. Bardzo fajna, bezprzewodowa. Ta jest przewodówka. No zobaczymy, czy przewodówka będzie, nie będzie tutaj się coś niepokojąco chrzanić. Weźmiemy tutaj sobie, a może weźmiemy, skorzystamy z tych nożyczek. No i sobie tutaj rozetniemy, pomożemy sobie tak. No, żeby tak niekoniecznie tutaj to... O, jest. Żeby niekoniecznie tu rozszarpać. No i co my tu mamy? Jest myszeczka, kabelek jest materiałowa, taka opaska na kabel. No i sama myszka. Wygląda fajnie. Całkiem fajnie. O, <clears throat> widać, że jest ten różnica temperatur, bo nam tutaj wchodzi taka delikatna wilgoć. No, kółeczko też jest fajne. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. <clears throat> W zasadzie to wszystko. To możemy sobie odstawić na bok. To nam też nie będzie w tej chwili potrzebne. Folia, jakaś tam mała instrukcja. Tu są dwa takie elementy wymienne, dzięki czemu miało to by lepiej dopasowywać się do kształtu ręki. No, ale nie wiem, a to prawdopodobnie te ślizgawki zostają. No, ciekawe rozwiązanie. Myszka kosztowała 50 zł, ale to już po zniżce. Standardowy koszt to 70 zł. No i niby mamy ten Black Friday, Black Week i to z tego tytułu. To jest magnesik. O, wpada i jak sobie tutaj podniesiemy to, to wychodzi. Drugi zastępczy element jest całkowicie rzeczywiście mały. Tak to miałoby być? No tak.
Nie wiem. No, zróbmy tak, że niech będzie. Tu widać, że jest dioda jakaś. Zróbmy tak, żeby było tak jak domyślnie. No, wygląda, że fajnie to jest. Fajnie leży w dłoni. Zobaczymy. Tu mamy jeszcze gumeczkę, która nam to spina. To rozepniemy to. Materiał i cały ten kabelek jest bardzo delikatny. Tu jest na stałe. To się nie odpina tego tak naprawdę. Nie wiem, jeśli będzie nam to przeszkadzać, to możemy sobie to odpiąć, a jeśli nie, to zostawimy. Na razie zostawiamy. Spróbujemy to podłączyć pod komputer i zobaczymy, jak to będzie działać. No, myszka fajnie mruga. No nie wiem, czy to... O, tutaj reklama była taka, że to niby miał być equalizer w stylu starego disco. Bo ja wiem, no taka siatka zwykła, która świeci różnymi kolorkami. No, diodka też cały czas się mieni. Nie wiem, przyznam się, czy to jest ładne, czy to nie jest ładne. Kwestia przyzwyczajenia się do tego. Ładny tutaj klik jest oczywiście. Włączamy sobie monitor. No i mamy tutaj stronę z oprogramowaniem. Ściągamy sobie tutaj tego drivera na myszkę typu bot. Ona nam się tu jest spakowana, otwiera nam się. No oczywiście Windows nie byłby sobą, gdyby nie próbował czegoś zakazać, zabronić. Uruchamiamy. No powiedzmy, że Windows nam tutaj próbuje ratować tyłki, ale niekoniecznie to wychodzi zbyt dobrze. Dobrze, pominimalizujemy sobie te rzeczy, które są niepotrzebne. Tu możemy sobie zamknąć. No i sprawdzamy. Instaluje się wszyściutko. Cały czas myszka nam tutaj mruga. <clears throat> Wygląda fajnie. No, powiedzmy, że fajnie.
Ergonomia tej myszki jest taka średnia. Ani to jest super fajne, ani kiepskie. Człowiek się przyzwyczaił do tej myszki, to teraz ciężko jest przejść tak bezpośrednio na tą. Nie jest zła. Ma jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tu na pewno piąty, szósty, siódmy, te dwa podstawowe, 7 przycisków. Launch the program. No i tak to wygląda. Oprogramowanie tak wygląda. I tu mamy nasz program. Całkiem to fajnie wygląda, tylko jest mało stabilne. Za każdym, albo inaczej, często jak się wgrywa jakąś funkcję, ustawia, to program troszeczkę przez chwilę potrafi nie reagować. Co tu mamy? Jak widać, mamy standardowe przyciski programowalne, lewy, prawy, środkowy, tu jakaś zmiana rozdzielczości, tutaj zmiana efektu tego świetlnego <clears throat> do przodu i do tyłu. To jest szóstka, siódemka, czyli są to te przyciski. <clears throat> Tym przyciskiem, czyli czwóreczką, zmieniamy sobie rozdzielczość. W tym przypadku, jak robimy to <clears throat> bez zmiany ustawień czułości, i to wtedy myszka wolniej lub szybciej chodzi, ale domyślnie chodzi wszystko oczywiście o to, żeby można było ustawić większą dokładność. O, możliwe, że to się udaje. Tutaj mamy ten efekt świetlny. Efektem świetlnym zarządza LED loop, czyli to jest piąteczka. Jak zmieniamy sobie tutaj, to jak widać ten efekt się też zmienia. Mamy tutaj taki efekt. Jak widać, tu są diody z tej strony i z tamtej strony. Teraz jest wszystko w jednym kolorowym. O, teraz jest kolorowo. No w sumie muszę przyznać, że wygląda to całkiem fajnie. Nie jest jakaś tam super dyskoteka. Można sobie ustawić tak, jak się chce tak naprawdę. Różne efekty i tęczowe, i jednokolorowe. Sama myszka, zmieniłem tutaj na mniejszy ten tylny, tą tylną część i wydaje się wtedy troszeczkę lepiej leży w dłoni. Jest jeszcze tutaj właśnie opcja ustawienia czułości. Tu jak zmienimy tym przyciskiem czułość, to nam będzie tutaj też zmieniać się DPI, z tym, że jak ustawimy na 12 800 i nie zmienimy tutaj czułości myszy i szybkości scrollu, to nam będzie tutaj fruwać myszka. O, to nam fruwa myszka. Także lepiej zmienimy sobie Na tą czułość standardową, powiedzmy te 1600. To jest zielony kolor, tak? Bo jak tu zmieniamy, to nam zmienia się na kolor, który tutaj odpowiada, tak? I zmieniamy sobie na zielony i zostawiamy tak. Niech tak będzie. Tu jeszcze mamy podświetlenie Ambilight. W tej chwili jest efekt Ambilight. To spróbujmy zmienić na powiedzmy neon. Apply. Teraz mamy tutaj, zmieniamy światełko i widać, że mieni się taką tęczą, takim neonem, tak? Tu można jeszcze nagrać makro. Czyli podsumowując, myszka całkiem fajna. Zobaczymy, czy mi się uda przyzwyczaić do niej. Jak się uda, zostawię, jak nie, albo nie będę używał, albo sprzedam.